Ależ trafił teraz!
Ale siadło.
Idzie za ciosem, Romanowski w natarciu. Ma Damian Janikowski to, na co pracował.
Pięknie. Od początku do końca. Już są obaj na środku, już bardzo blisko siebie. Palce od stóp, od razu wymiany.
Dwóch znakomitych kickboxerów, ale siadło.
Oj! Ależ trafił teraz! Kopnięcie w tułów! Koniec!
Ależ to zrobił! Pierwsza akcja, pierwszy celny cios, frontalne kopnięcie uśpiło Sebastiana Rajewskiego. Zadziałało z opóźnionym zapłonem. To jest coś nieprawdopodobnego.
Już trafia lewą ręką Romanowski, musi na to wszystko uważać Damian.
Teraz dobry A już bombki uruchomił.
Pięknie teraz. Szuka też wysokiego. O!
Pierwsza seria rzucona przez Tomiego.
Ręka zmieściła się na szczęce Damiana. Oj, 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 oj.
Awantura, awantura, już poczuł ten cios na prawym oku.
Tomi.
Aż teraz ładnie, gdzieś tu zamarkował tymi akcjami rękoma to wysokie kopnięcie, ale już odpowiedź ze strony Romanowskiego. Już teraz to on chce przejść. Trafił! Idzie za ciosem, Romanowski w natarciu, to jest jego pole walki. On wciąga na głębokie wody w tym momencie Janikowskiego.
Tańczył na nogach Damian, a potem runął na ziemię.
To nie jest pułapka dla Tomiego Romanowskiego, jaki on jest śliski, jaki on jest sprytny w tych wymianach stójkowych w krótkim dystansie.
Ma już Damian to, przelatuje z tym lewym ciosem i Tomi na to czyha. Czuje krew Tomek Romanowski.
I trafił po raz kolejny ten prawy, króciutki, bity
Trafiony mocnym ciosie przez Romanowskiego, który nie wstrząsnął. Trafił teraz po raz kolejny lewą ręką Tomasz Romanowski.
Ale też odpowiada Damian, chowa się za podwójną gardą Tomi.
Romanowski, dzisiaj przysposobiony przede wszystkim na walkę z kontry, a robi to wyśmienicie.
Trafia znowu.
Po raz kolejny lewy sierp doszedł do głowy Janikowskiego.
Trafił.
Trochę mu to utrudnia pracę. Pójście pod nogi. Pierwsza taka agresywna próba Damiana Janikowskiego. Czy uda się przenieść walkę do parteru? To był ważny fragment. Ma Damian Janikowski to, na co pracował.
Pięknie. Od początku do końca ta akcja była naprawdę...
Jest coraz więcej krwi na twarzy Tomka Romanowskiego. Ma swój moment w tym pojedynku. Damian Janikowski musi skrzętnie z tego skorzystać. To jest jego szansa, aby budować tę przewagę, aby porozbijać Romanowskiego. Nawet jeśli nie uda się skończyć tego pojedynku, ale rozpuszcza ręce Janikowski wie, że tu można pokusić się o finisz. Czy Damian przeniesie walkę do parteru, czy jednak po raz kolejny spróbuje nawiązać rywalizację w królestwie przeciwnika? Będzie może szukał właśnie tego sprowadzenia Damian Janikowski, że on może to w tym pojedynku zrobić i robi to!
Zejście do jednej nogi, wyniesienie.
Tak jest, wyniesienie i sprowadzenie. Jest z góry Damian Janikowski. To są złe informacje dla Romanowskiego. Kapitalne dla Janikowskiego.
Rozbija łokciami już mocno porozbijaną twarz Tomiego Damian Janikowski. Ostatnie sekundy. Czy to oznacza?
Podniesie jeszcze pozycję, aby wyprowadzić jeden czy dwa ciosy Damian Janikowski. Szuka tej akcji. W kałuży krwi kończą ten pojedynek w narożniku, panowie. Damian Janikowski, Tomek Romanowski. Wielkie brawa, bijemy na stojąco, bo to się oglądało.
Janikowski.